Uważaj, uważaj. Dobrze. To było 18. miejsce.
I know.
Tak się kończy właśnie zapierdalanie w deszczu.
12 seconds later.
O, oj. Dobra, dobra.
Nie, kur... Co to kurwa jest? Kurwa! Kurwa mać! Kurwa, co ja odjebałem? Ja pierdolę, wylałem wodę, kurwa! Ja pierdolę, no to tylko ja umiem zrobić.
Przyzwyczaj się do swojego losu i zamknij kurwa pizdę.
No to jeszcze następny. Ole kurwa, że ja to opanowałem.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Co to kurwa jest?
Both are giving it absolutely everything. I get the feeling it's going to happen again. Oh, they've touched and they've collided!